Kiedy słyszę, jak wiele osób w mojej branży mówi, że czegoś nie wolno nosić, bo nie jest już w trendach, bardzo się dziwię, bo albo brak im wyobraźni, albo nie potrafią interpretować tego, czym jest indywidualny styl. Jestem Marta, Twoja terapeutka stylu. W tym cyklu burzę powszechne przekonania na temat tego, czym jest stylowa szafa. Przyszła do mnie Beata i powiedziała mi, że marzy o tym, żeby wyglądać jak swoje sąsiadki, które nawet wychodząc po bułki do sklepu wyglądają stylowo. Zaczęła opowiadać o tym, jakie chce kupić sneakersy, to wyszło na to, że ten najnowszy top model, tylko żebym jej powiedziała, jaki to jest. Nigdy nie będę namawiała Cię na najdroższe rzeczy w hot top trendach, tylko dlatego, że właśnie w nich są. Powiedziałam stop, póki nie zrozumiesz istoty swojego stylu. Dlatego Beata zrobiła kilka dobrych kroków wstecz i w procesie Find Your Style zrozumiała, dlaczego opinia innych dla niej jest tak istotna. Kiedy to zrozumiała, właściwie była już w domu. To był początek jej drogi do indywidualnego stylu. I nie obiecam Ci, że ta droga jest najłatwiejsza. Wymaga wyplątania się z przekonań, w których wzrastałaś, usłyszenia głosu krytyka wewnętrznego, a nawet wyjścia, a może rozepchnięcia się w strefie komfortu.
Moda przemija, ale styl pozostaje.
I usłyszysz ode mnie, że w tym sezonie nosimy tylko to albo tego nie wolno. Dlatego zależy mi na tym, abyś najpierw poznała swoje stylowe DNA, umiała wybrać spośród trendów to, co wspiera Twój indywidualny sposób wyrażania siebie. Zacznij świadomą podróż do stylu. Komentuj styl, a powiem Ci, jak zapisać się do newslettera. Dowiesz się, jak rozpocząć drogę do swojego świadomego stylu.